Dua Lipa się zaręczyła? Nie mogliby być szczęśliwsi. Dua Lipa ma ogromny powód do radości. Jak donosi jeden z serwisów, w okresie bożonarodzeniowym jej ukochany poprosił ją o rękę. Zakochani zaczęli się spotykać na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z początkiem tego roku media obiegła informacja o nowym związku Dua Lipy. Piosenkarka zaledwie miesiąc po rozstaniu z Romainem Gavrasem zaczęła spotykać się z brytyjskim aktorem Callumem Turnerem. Zakochani niedługo później zadebiutowali publicznie jako para, a ich relacja wzbudziła zainteresowanie w mediach. Dua Lipa i jej nowy ukochany postarali się jak najszybciej przechodzić na kolejne poziomy relacji. Po tym, jak poznali swoje rodziny, zdecydowali się spędzić święta w swoim towarzystwie. Ten czas był dla nich wyjątkowy. Dua Lipa się zaręczyła. Na nowych zdjęciach na Instagramie Dua Lipy fani mogli się dopatrzeć pierścionka na palcu. Wywołało to masę spekulacji, jakoby artystka miała zaręczyć się z Callumem Turnerem. Według informacji podanych przez The Sun piosenkarka przyjęła oświadczyny w okresie bożonarodzeniowym. Dua i Callum są tak zakochani i wiedzą, że to na zawsze. Są zaręczeni i nie mogliby być szczęśliwsi. Dua przeżyła jedne z najlepszych lat swojej kariery zawodowej i to jest wisienka na torcie, przekazuje informator The Sun. Nowy partner Dui Lipy szybko stał się jedną z najważniejszych osób w jej życiu, w związku z tym nikogo nie powinno dziwić, że zaręczyli się zaledwie po roku związku. Callum jest tak solidnym wsparciem dla artystyki i tworzą wspaniałą parę. Ich rodzina i przyjaciele są tak szczęśliwi. To były dla nich niesamowite święta, dodaje źródło.